A tak wygląda centrum Nadi. Przejechałem się autobusem, takim jak tu obok, jest dokładnie tym. Zatrzymuje się go w każdej chwili, po prostu się macha ręką i gość się zatrzymuje. Wsiada się, jedzie się tak długo jak się chce, dzwoni się w dzwonek. I też się zatrzymuje w tym miejscu, gdzie się zadzwoniło, no pewnie parę metrów dalej. I się po prostu wysiada. Żadnych przystanków, jakichś takich rzeczy, bo po co. No i szukałem napojów. Żadnych zbędnych nie ma, wszystko co słodkie. Żadnych słodzikowanych sztuczności. Z wodą też problem. Przecież każdy ma w kranie. Więc po co kupować wodę? A woda akurat droga. Woda sześć złotych, Pepsi osiem. I takie coś jakieś bardziej nie śmieszne, bo to nie będzie złe słowo, tylko bardziej szczęśliwe może świątynie.
Na Fidżi. No i taka uliczka w centrum miasta. Standardowa. Wszystko zamknięte już, bo do siedemnastej, a już jest po. Łańcuchy, kraty. Nie wiadomo dlaczego. Ale samochody też różne. I Toyoty, i Toyoty, i Toyoty. No i to prawie Toyoty. I tak zaczął się mój dzień. I tak kończy się dzień. Opadami deszczu. Bo na Fidżi to teraz pora deszczowa. W końcu jest lato. Nie aż tak mocno ciepło, bo to blisko równik, więc spokojnie noc trzydzieści stopni. No ale pada.